Trzy przerażające stworzenia znane z polskich legend. Numer 3. Bezgłowy błazen. Dworski błazen księcia Bolka II, który podczas spaceru po murach zamku przypadkowo trącił kamień, który spadł i śmiertelnie ranił syna władcy. Choć był to nieszczęśliwy wypadek, błazna skazano na śmierć i ścięto mieczem. Od tamtej pory jego duch wędruje po zamkowych murach, niosąc w rękach odrąbaną głowę. Numer 2. Czarny husarz. Nad zamkiem o charakterystycznej nazwie Krzyżtopór podobno ukazuje się zjawa jeźdźca w czarnej zbroi husarskiej. To duch Krzysztofa Baldwina Ossolińskiego, właściciela posesji, który zginął w 1649 roku podczas walk z Tatarami na Podolu. Według legendy po śmierci powrócił, by strzec rodzinnej siedziby przed nieprzyjaciółmi. Numer 1. Krwawy kościotrup. W XVIII wieku na wzgórzu zwanym Zarżnięta Góra zbudowano kamienny kościółek, który wkrótce został zburzony po dramatycznych wydarzeniach. Syn fundatora przed ołtarzem w widowiskowy sposób podciął sobie gardło dwoma brzytwami. Od tego momentu nocami pojawia się w okolicach jako demoniczny kościotrup trzymający w obu dłoniach zakrwawione brzytwy.